Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj horoskop dla Skorpionów na lipiec 2020. I teraz tak, <laughs> od początku Wasza energia jest naprawdę wow, bym powiedziała. I to nawet, wiecie, nie za bardzo na plus, ale nie przejmujcie się, zaraz Wam tutaj wszystko wytłumaczę. Dwie środkowe karty to są karty mówiące o ogólnej Waszej energii w lipcu. Energia, z jaką wchodzicie, w jakiej będziecie po prostu troszeczkę dłużej tkwić. Prawa strona to strona miłości, lewa to strona finansów, pracy, ogólnie zawodowa. Teraz tak, Wy pokazujecie się w energii 5 mieczy i 7 mieczy. I teraz ja mam wrażenie, że w Waszym otoczeniu Wy z czymś walczyliście bardzo mocno. Mogą to być sprawy urzędowe, mogą to być sprawy związane z jakąś osobą, która nam robi pod górkę. Ja mam wrażenie, że Wy tutaj z czymś bardzo mocno walczyliście i w końcu wygrywacie tą walkę. Nie do końca być może nawet uczciwie, dlatego że tutaj jest energia nawet, bym powiedziała, kogoś drugiego, drugiej osoby, z którą Wy walczyliście, z którą Wy jakby poszliście na noże. To może też być Wasza energia, że Wy sami ze sobą na przykład nie akceptowaliście siebie w jakimś stopniu i walczyliście sami ze sobą z jakimiś negatywnymi myślami. I teraz tak, po stronie miłości macie kartę pustelnika. Jeżeli chodzi o kartę pustelnika w miłości, to jest karta, w której Wy się wycofujecie i w której szukacie odpowiedzi wewnątrz siebie. Czyli szukacie takiej swojej wewnętrznej mądrości, chcecie kierować się sercem i tym, co podpowiada Wam intuicja. Nie chcecie podejmować jakby decyzji pochopnie, z wierzchu, tylko właśnie chcecie się wyciszyć, chcecie zobaczyć to, co Wy tak czujecie naprawdę w sercu i podjąć wtedy decyzję. Wy jakąś decyzję w lipcu podejmujecie, dlatego że 6 mieczy to jest odchodzenie od sytuacji w końcu, która dla nas nie była korzystna, tak? Czyli takie przysłowiowe właśnie, jak na tej karcie, wypływanie z ciemnej jaskini, czyli z sytuacji, z której wcześniej nie widzieliśmy wyjścia, w końcu jakieś wyjście się znajduje i z tej energii, z tej sytuacji po prostu odchodzimy. I teraz tak, dla jednych może to być sytuacja, w której Wy walczyliście sami ze sobą i w końcu jakby dochodzicie do czegoś ważnego, do jakichś wniosków, dzięki którym właśnie wychodzicie na zewnątrz do ludzi i przedstawiacie się jako król kielichów, czyli jako osoba stabilna już emocjonalnie, która pokonała wszystkie jakieś swoje słabości, jakieś lęki. Być może byliście po rozstaniu i chcieliście jakoś się w tym odnaleźć. Odnajdziecie się jak najbardziej, bo końcowa karta, czyli ten wynik w miłości jest bardzo pozytywna, czyli po jakiejś walce, czy to nawet z drugą osobą, jeżeli walczycie i chcecie odejść od jakiejś osoby, to Wam się uda. Uwolnicie się od tej osoby. W przypadku tak jak jeżeli Właśnie chcecie się od kogoś uwolnić z jakiejś sytuacji, na pomoc również mogą wam przyjść osoby trzecie i was z tej sytuacji wyciągnąć. Końcowy efekt, jeżeli chodzi o miłość, uczucia na lipiec, jest bardzo dobry, bo król kielichów to jest osoba stabilna emocjonalnie, która cieszy się, jest ogarnięta, po jakichś tam większych problemach właśnie doszła do siebie i czuje się już gotowa po prostu na to, żeby dalej żyć. Jeżeli chodzi o sytuację finansową, materialną i pracy, wy w pracy jakby macie jakiś swój cel, do czegoś dążycie, dlatego że 8 buław to jest energia, w której wy dużo wkładacie z siebie, dużo się dzieje, dużo robicie, możecie czuć się troszeczkę w lipcu przemęczeni, ale wy tutaj wchodzicie potem w energię 9 buław, jeden buław więcej i jakby to wszystko od was zależy, czyli wy swoją pracą osiągniecie coraz więcej i też wy przedstawiacie się jako osoba taka, która podchodzi z determinacją, że chcecie coś zrobić, chcecie osiągnąć, bo macie jakiś cel, być może właśnie finansowy, być może staracie się o jakąś pracę i jak najbardziej tutaj to wychodzi wszystko na plus, dlatego że później kończycie w energii głupca. Głupiec to jest osoba, która tak naprawdę odnajdzie się w każdej sytuacji, która nie ma problemu właśnie w odnalezieniu się w nowych miejscach, po prostu idzie przed siebie i za przeznaczeniem. I tak jak tutaj on idzie za gwiazdą spadającą, tak samo wy wyjdziecie z takiej właśnie energii, z takiej ciężkiej energii, bo właśnie tak jak mówię, początek lipca możecie czuć się troszeczkę przepracowani, dlatego że dużo będzie się dziać u Was w pracy. Jeżeli chodzi o sytuację finansową, możecie podchodzić do tego, że mogłoby być więcej, bo chcecie na coś uzbierać być może. Ogólna energia na lipiec nie jest zła, po prostu z czymś cały czas walczycie, z czymś się mierzycie i w końcu ta walka dochodzi do skutku. Być może to jest właśnie walka o swoją pewność siebie, tak? Czyli poczucie własnej wartości. I może w końcu wychodzicie na prostą, na lepsze. W końcu ten miesiąc będzie dla Was troszeczkę lepszy. Jeżeli oczywiście zmagaliście się z jakimiś problemami. Tutaj też w miłości dla osób samotnych, skorpionów, może pojawić się nowa osoba, która Was wesprze w trudnych chwilach, która Wam pomoże i która może być później kimś na dłużej. I karta rada to jest koniec i początek, by nadeszło nowe, stare musi odejść. Czyli to, co powiedziałam, Wy tutaj możecie się z czymś właśnie zmagać, być może właśnie z czymś walczycie, ale tylko jak zakończycie to wszystko stare, co Wam nie służy, wchodzicie w coś nowego, pięknego. I to jest, warto spędzić trochę, słuchajcie, tego czasu w energii pustelnika, dlatego że potem możecie iść właśnie z nową energią, z nowym spojrzeniem na świat i osiągnąć przepiękne rzeczy. Więc ja Wam życzę, słuchajcie, wspaniałego lipca. Trzymam za Was kciuki, żeby wszystko się udało i do zobaczenia w kolejnych filmach. No i cześć!